Siema widzowie, dzisiaj nagrywam pierwszą część Minecraft Survival. I to jest seria, gdzie będę po prostu robił survivala, że będę tak grał. Normalnie po prostu, że sobie będę zabijał smoka, że po prostu będę robił różne rzeczy, na przykład będę zbierał na całego netherite'owego seta, a w tym odcinku spróbuję wejść do netheru. Więc dobra, już nie przeszkadza mi, chodzimy do odcinka. Co jest w ogóle? Ty, już mam cave'a tam. Fajnie. To ja lecę. I sobie zbieramy teraz drewno. <clears throat> Teraz zbieramy drewno. Sobie jeszcze tak odpalę. Chyba tak? Nie chcę mi się tak pojedynczo craftować, dlatego sobie zrobię tak. Że będę po prostu częściej tak craftował, żeby się nauczył. Jakby co, jestem na feterze, ale wyłączyłem wszystkie te mody dookoła, żeby nie przeszkadzały one tak bardzo. <clears throat> Tak. Musimy zebrać całe, chociaż całe drzewo chcę mieć. Potrzebuję dużo drewna, bo będę robił ładną chatkę. Ale oczywiście będę potrzebował trochę tego drewna. Znaczy, tego będę miał najmniej w domku, ale i tak bardzo dużo jego potrzebuję, bo będę robił taki ogromny domek. W przyszłości oczywiście. Może nawet w tym odcinku trochę go zacznę robić. Ale jak na razie go nie robię. Ale w ogóle to duże te drzewo. Znaczy może nie bardzo wielkie, ale dużo drzewa w nim jest. A i tak to jeszcze nie całe, gdzie wszystko, co będę potrzebował z drewna tego. Co najmniej z dwa staki tego drewna będę potrzebował lub stak. Teraz nie cztery pnie. Teraz craftuję kilof. I idziemy do tego cave'a. To jest najgorsze, bo nie wiem, czy trafię do tej tam wody. Trafiłem. No trochę tu jest mobów, ale tak szczerze nie jest za wiele. Ło! Chwila, mech. Dobra. Wiem, że tam jest zombiak, ale jak na razie mam go gdzieś. Jak na razie muszę mieć kamienny kilof i żeby te żelazo tam zebrać, co było. Tyle potrzebuję kilof. Ale nie ma go, się podrapię po Teraz zbieram teraz ten węgiel. Co to w ogóle jest? Driblif? Nie, Big Driblif. To jest, nie wiem, tak szczerze. Teraz zbieramy. Ej, dużo nawet tego węgla w sumie tu jest.
Tu weźmiemy ten crafting i pójdziemy zbierać te żelazo, co to było. Zbiorę nigdy tego craftingu tym sposobem. Dobra. Dobra, idziemy zbierać te żelazo. No. Wszystko mnie bije. Nie, nie, ja nie mogę zginąć. Mam serię, ale to nie jest hardcore. Teraz. Ło, ale dostał. Teraz mogę sobie na spokojnie zabrać te żelazo. I mam nadzieję, że mi żaden creeper za plecami wcale nie wybuchnie, a ty tam sobie idź. To krainy magii i czarów, coś też takiego tam się mówiło. To zbyt dużo tego jedzenia, tak szczerze to nie było. Co się dzieje w tym cave'ie? To w ogóle jest cave? Znowu jeden. Sześć do diamentów schodzę. Poczekajcie, nie wiem, czy jest tutaj mod Better T. M. U. Full. B. Nie ma. A może po prostu tutaj mam. Dobra, nie wiem. W sumie jest nawet jasno, że nie wiem, co ja robię. Dobra. Zbieramy. Tu, o matko, co jest z moim siekierą? Skończyło się prawie. Teraz wychodzimy stąd. To miejsce było dziwne. Nie mogę, nie chciałem kilofu wyrzucić. Co to jest? Co to było? No nie, no. Pajączku, idź ode mnie. Aksotol! Nie! Ginę! I zabijesz mnie. Dobrze, zabiję. Jeszcze tutaj jest, nie. Ginę. Nie mogę zginąć od razu, no. Nie! Dobrze! Prawie zginąłem. Wy widzicie, ile ja mam HP? Szybko uciekam.
Byłem dead. Po prostu, prawie zgniechłem. Co mogę teraz zrobić? Bone meala sobie na pewno zrobię jednego, żebym miał. Tylko że jedzenia nie mam. Mam. Ale to coś, że nie będzie zbyt dobre. Mam nadzieję. Kurde, hungera mi dały. Muszę to przepalić. No ile ja tego hungera dostałem? Wezmę jeszcze jednego tego tam axolotla. Axolotla, no. Bo słodkie są. Nie. O, już myślałem, że to pająk. Teraz zbieramy. Co tu robi? A to jest ten, co tak zapada się. Spadko liści. To. Zbieram te jagódki. Nie, creeper idzie ode mnie. Dobra, pokonam go. Tylko że prawie zginąłem. Nie wiem w ogóle, ja nie jestem pewny, czy wrócę w ogóle tam. Dobra. Zbieram to i idę na powierzchnię. Znaczy idę, no, może to do mojego piecyka. O, lapis! Wezmę ten lapis. Się przyda mi go trochę. Kurde, jak to się wychodzi tędy. Muszę sobie tarczę zrobić, będę bezpieczniejszy. Szybko. Po co mi jest klej? Tu, M. Tarcza. I dwa wiaderka.
To jest ten ładny? Tak. I ja go nazwę M. Zaraz go nazwę, musi mi wpaść jakieś fajne imię do głowy. Nie, chodź. No. Tak dziwnie ta woda w ogóle wygląda w tym wiaderku teraz. Tylko że dalej jedzenia żadnego nie mam. Kopająka nie chcę. Dobra. Czekam, aż mi się to wszystko przepali. Co to by jest? <gasps> Squid! Zabiję go. Żeby mieć potem... No, strzała zszedł. O, jagódki. Nie ma więcej. Tylko dwa były słabo. Dobra. Trochę żelaza jeszcze mi się przyda. A jeszcze tam jest. Nie mogę. Dobrze, że tam wpadłem, bo bym zgaduję, żebym zginął. A ja jeszcze jednego aksolotla sobie wezmę. Tylko którego? Brązowego niestety nie. Gdzie są moje aksolotli? Ale dobra, brązowy, masz dzisiaj farta, bo ciebie wybieram jako moje Pokémon. Tyk, 10, czyli mam już całego seta. Ale muszę jeszcze jedno stworzyć wiaderko, żebym miał lawę, bo nie chcę ich stracić. Ja będę miał name tagi, to ja nazwę.
I w moim domku będzie akwarium dali. Idealnie. Dobra, czekam, aż mi się przypali. Jak się przepali, to się widzimy. Teraz ja widzowie już wyszedłem, wyszłem, nie wiem jak to się mówi, zapomniałem. I dodatkowo sobie wykopałem, żebym miał jeszcze na to. Bo zrobiłem to jedno, żebym miał wiaderko i nie starczyło mi na hełm. I sobie jeszcze trochę wykopałem, zostało jedno żelazo. I jakbyście widzieli, że mam mniej tego drewna, to dlatego, że się wywaliłem. Jak szłem po te żelazo, czy szedłem tam, nie? To wywaliłem się. Tylko łuk zdobyłem z nich. Szybko. Krówko, chodź. Potrzebuję z ciebie jedzonko. Nie, pająk. Minecraft Manhunt. Wszystkie moby przeciwko mnie. Kurde, jedzenia nie mam. Najgorzej. Żadnej wioski tu nie ma. Jeszcze gorzej. Nie! Zapomniałem, że sprinta nie ma. Dermona widziałem. Przyda mi się łódka na pewno. Jest. Co się z tymi liściami dzieje? Tyle mi wystarczy. Teraz idę. Pajączek. A co ty mnie bije?
Dobra. Kurde. Nigdy mi to nie wychodzi na tej wersji. Czemu ty mnie bijesz? Co? Dlatego, że ci kolegę zabiję? Dobra. Tutaj puszczę mnie no. Ej! Chodź tu! Ej, nieładnie tak zabijać ryby. Nieładnie, aksolot tu. Nieładnie, aksolot. Nieładnie tak zabijać osobne rybki. Nieładnie, aksolot, tu zrobiłeś. Będziesz miał lepsze imię, znaczy gorsze. A będziesz miał takie same jak twój brat. A jak na razie nie wiem, jak się będzie twój brat nazywał, bo nie mam imienia. To. Idę do cave'a jakiegoś, nie wiem. W tym cave'ie się zakończy ten odcinek, tylko wam powiem, jak tu będzie cave. Ale za niedługo będzie koniec odcinka, za jakoś 2 minuty, coś takiego będzie koniec odcinka, więc muszę szybko znaleźć jakąś apulkę, nie żartuję. Dobra, w następnym odcinku wejdziemy do Netheru. Będę szukał lawapulki, żeby wejść do Netheru. No fajnego Godbridge'a, Marcel, zrobiłeś. Czemu to jest takie duże? Teraz idę na dżunglę. Kurde, by się... Nie! Co ja zrobiłem? Ale tam jest dżungla, więc może być ta opuszczona świątynia, no. Nie mogę, nawet nie zrobiłem klacza.
Teraz czekam, aż się przepali. Jak się przepali, to widzimy się. Siema, właśnie rozmnożyłem to i daję im bambuski. Poczekajcie. Zrobię tak, że będą dużo tych bambusków jeść. Tylko muszę ich trochę zebrać. Trochę tych bambusków pojedzą. O, sorry! Uderzyłem im dziecko przez przypadek. Jedz te bambusy, dziecko. Będziesz duże, będziesz zdrowe i... Żyjcie te bambusy, a ja je O, widzicie? Teraz ona, czy tam on się zakocha w tej. Chodź. Albo wy się zakochajcie, mam to gdzieś. Żyjcie po bambusu. Żyj bambus. Dobra, idę od was. Się was boję. Daję wam bambusy i przez przypadek... <gasps> Portal! Mam zapas bambusów, bo dziecko mi wszystkie wyżarło. <clears throat> Nie mogę. Ej, ja patrzę, nie? A tu dziecko nagle mi wszystkie bambusy prawie wyżarło. Nie mogę po prostu z tego dzieciora. Żarło mi prawie wszystkie bambusy. Dwa rewki. Fajnie. Ten portal jest do dokończenia. Chwila. 1, 2, 3. 1, 2. Raz, 2, 3. Ja mam to. Czy czekajcie, tylko muszę teraz się skupić. Pół. Ja 1, 2, 3. Nie, to chyba nie jest do dokończenia. Tu. To muszę rozkopać. To ja jak rozkopię, to się widzi. Ale ja już zniszczyłem i teraz tylko muszę coś zrobić tak, żeby tego nie zwalić, żeby wszystko się nie zepsuło. Dobra, wylewam tu wodę. Która się chyba dobrze wylała. Idę po tamtą lawę, co tam jest. Pół lawa.
Mi parkour tu. Dobrze. Pyk. Pyk, pyk. Chyba dobrze teraz to zrobię. Jest! Mam portal gotowy. Patrzcie. Uwaga, czy działa? Działa! Yo! Zrobiłem portal. <clears throat> To widzimy się w następnym odcinku Survivala. Cześć!